A ty Polaki to rzeczywiście, no.
To dałem ci trzy B B.
Can you put this U E? Ja nie wiem, bo ty, ty nie, nie potrafisz grać tym Knightem.
Nie, bo po prostu... A co ci mogę zrobić?
Nie, po prostu ty powinieneś grać tym druidem i Hatsuno, dla Hatsuno oddać to Eka.
A co ci mogę zrobić Knightem na D H Q? Wejdź pierwszy, ja wezmę nagrody i na, na autami wejdź.
No.
Ja wejdę po tobie.
You need to bank, you can U E and kill this banshee?
No.
Uh, I have no mana.
Dobra, nie, dobra, chodź, idziemy, chuj z tymi nagrodami.
To wejdź walnij łeka tylko raz i wyjdź.
Ale kumasz, że padnę, bo jest teraz teleport zamknięty?
Czemu zamknięty jest?
No bo się zamyka co ileś?
Aha. Ja tam wejdę.
A spróbuj to, czekaj, idź, ot-, otwórz to, ja najwyżej będę kulował na utamce tego potworka.
Ej, otwarte. Otwarte.
Aha, i wyszedłeś, no, gratulacje. I blocz to teraz. Nie, nie biegnij w prawo. Ej, ty, ty nie potrafisz grać. Nie potrafisz. Okej, come, come, y, komponerizm.
Odbito.
He don't know how to play. Biegniesz z demonami pod G B ki na mnie.
Okej.
Naprawdę, weź idź na tego druida, to...
Dobrze stoję w lewo.
<laughs> Koleś. Koleś.
Ja jeszcze nie wiem, jak ten knight czy wytrzymuje dużo.
Nie, ty nie wiesz, jak się gra Knightem w ogóle w tej grze.
Hmm.
On normalnie zbloczy trzy demony na tym ocie. Jak on się ucha z, z tych po dziewięćset.
No dobra, to będę bloczył teraz. I padasz, padasz.
Na tym ocie przecież... Po, pokaż, ile z eksury się leczysz. Z samej eksury ulecz się. Eksura sto czterdzieści z eksury się chłop leczy na tym ocie.
Mało.
Więcej chyba nie trzeba pisać.
Strasznie mało, kurde, muszę założyć inne kół.
Dobra, aurę jakoś zakładam na siebie. Pa, jaka aura, pa tu co się z maną mają dzieje.
Co to za...
Nie wiem, aura O T S.
A, to wiem, co to jest.
Screen. He shouldn't be on screen.
Okej.
<sighs> Just stay still.
Okay, I'm going.
When you go through, everyone stay still. I'm gonna explain something. Okay, ready?
Okej, nie.
Go. All right, stay still. Stay. Stop moving. Stop moving. Stop moving.
Co, a ty nie, nie rozumiesz angielskiego, dzieciaku.
Okay. Do you, do you see that? Do, do, do you see that spot right there?
Nie, nie.
We're gonna lure it right here.
Yeah?
Okay. Me and Punio are gonna stay over here, and we're gonna, yep, and and we're going to uh, we're gonna drop emeralds here and here, and maybe here if we need to, and we're just gonna shoot.
To... Here? On here?
Okay.
Okay, so first magic horse next.
He need, he need to stay on two G P, yeah?
Yes. Uh, first magic horse next is...
Okay.
Okay, I'm going.
Yeah.
Ja ringa założę. Eh. Where is him? Wait. Tylko na drugiej stronie mapy, czaisz? Okej, I got.
Hit her with your one. Yeah, we need as much damage as we can.
Edge.
We gonna make walls?
A.
Aha!
Oh.
Kurwa. Ja pierdolę.
What we gonna do when they come for you?
Let's go again, guys.
Musisz tu przyjść, młody.
Just, just come in the quest. Come in the quest.
Where?
Just, just tell him to run to the quest. He, it, it won't spawn again.
O kurwa.
Oh man,
Fuck, Jezu, wyjebałem się.
it's way too fast, dude.
I don't know how he, he killed me.
He's maybe G M.
Well, well, let's, let's go one more again.
Ała! Ała, what he doing with me? He's making paralyzasa!
Leave, leave, wyjdźcie stamtąd.
Yep.
Jak wyjść mam, jak on człowieku? I go out of screen, go out of screen, bro.
Mogę tam wejść drugi raz?
Try to out of screen. Okay, try to out of screen.
I'm trying, dude. It's fucking paralyzing me.
Fuck.
I don't have much mana, lol.
All right, I'm off screen. I'm off screen.
Me too, me too.
I'm northwest. I'm northwest. Where are you?
I'm north y, west.
How the fuck did you die?
I know. I don't.
We did this with a sixty knight. A
Expił, wiesz? Co?
Ten czerwone, tak?
Ej, serio? Mi spadło z, z półtora... Magica? Czy ja jestem podekscytowany? Halo. A to ten jest co drugi level.
Gdzie jesteś?
On mnie kiedyś wyzywał, wiesz? Na Fame Memo. Chodź, wjeżdżaj tu. Dobra, ja mu walę wahadełko. Piście wahadło.
<laughs>
Hi. Bój to ultimate na chuj. Dobra, lecimy.
Chodź na te czerwone gówna, pokażę ci.
O kurde.
Co, mucicie?
Jaki chłop ma level sto pięćdziesiąt. No wave'a chłop mnie chyba zgasi, patrz tu.
No. Na łeka, o. O, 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 o.
Ja uciekam już w kanalik. Chodź w kanalik, ziuty.
Ty go nie zabijemy. <laughs> Weź przestań.
No normalnie, jak ja wave'y po sześćset trzy.
O, pa, już jestem, kurwa.
Dobra.
Ciul jeden.
Siema, cześć, witam.
O, ty musisz level wbić, kurwa, weź przestań.
Ta, idę level wbić, dobra, i chłopy mnie walą na Masfrigo.
Ile on ma many na Masfrigo? czternaście Masfrigo chórów i szesnaście... Gdzie, gdzie są te dumplingi, czy jak one?
Deeplingi nie, to musisz mieć D S M, Fire Excited.
Nie, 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 ale tu, tu gdzie, gdzie ten?
No to idź tu. A, dobra, chuj.
Tutaj i gdzie dalej, no?
Na dół wchodzisz dwa, minus dwa, potem idziesz w prawo, na dół masz statek, płyniesz na mortar i masz G D.
Statek? Tutaj jest statek?
Tak, tak, jest, jest.
Co ty gadasz, serio?
Tak, tak.
Piszcie statek na czacie, bo chłop dostałem parala i mi tibie zacięło całkiem.
Punio?
Aha, dobra, ultimate.
<laughs>
Patrz, patrz co na ultimate robisz.
No czterysta many, mówię ci.
Dobra, nie no. Ale dostałem paraliża, nie wiem czy widzieliście, ale mi się tibia zacięła, pokczam. O, widzę, prawy, lewy dobrze działa.
Pa.
Doganiam Polaczka. Polando, Sibulando.
Za to esencję jak coś wchodzisz tam na Northgate'cie na minus dwa.
Czekaj, chłop podjął walkę normalnie ze mną. Rękawice, normalnie i Beata Szydło.
To ja wychodzę z chaty jak coś.
Dobra, trzymaj się, cześć.
No.
Siemanko.
Krzysztof, możesz mi pomo- pomóc, bo tu dwóch polskich agentów C S I
User disconnected from your channel.
Gdzie?
Kryminalne Zagadki Miami w, w Thais mnie biją.
Gdzie, gdzie?
Thais, Thais.
No dobra, Thais gdzie? Też jestem w Thais.
Yy, Mister Struk, Xiva, koło Southgate'a, niż, yy, znaczy hotel teraz, hotel.
Dobrze, już biegnę.
Chłopy myślał bez kitu, że Struksa pobiją, ale Struksa ciężko zabić jest. Na Edron zwiał koleś.
Dobrze.
Thais jest. Zaraz dostanie tego. Dostanie zaraz yy, muto.
Gdzie tu kurwa Knat jest nawet wolny w chuj. Tu jest, widziałem.
No to ten jest koleś. Ach!
Pa, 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 pa.
Beata Szydło mnie też prała, który to... Chodź, Beata Szydło mamy. Od, od góry leć, od góry leć, Krzysiu, od góry leć, Krzysiu.
No właśnie chciałeś, chciałem zrobić.
Napiszę ci coś, to ty mi odpiszesz coś, okej? Tak robię go w konie, będę go coś, wiesz, gadał, żeby on coś pisał. Warto zaczynać? No to ja to, wiesz, mam postać to ten, z top magiciem prawie, jestem top trzy chyba.
Chodź, chodź.
Masz ich? Od góry?
Patrz to, pruję go. Beatę Szydło. <laughs>
Ale od góry masz ich, czy... A, dobra, git. Dobrze, tylko załoluj go, kolego.
Nie mam woli.
To stój tam, blocz go, blocz go, blocz go i tą Beatkę zabijemy.
<laughs> Stoję tu, stoję. Chodźcie tu.
A nic ci nie porobią, co nie, bo ty koksu jesteś.
No raz pięćdziesiąty level i tak to kurwa gówno robię, mówię ci.
No wiem, wiem, ziomeczku, jak to jest tym. Ty, a kto to jest Pekatum? Grzesznik, on jest grzesznikiem jakimś, kumasz, nie wiem, czy czasem nie będą chcieli mnie pobić w, we dwóch.
sto dziewiąty level.
Weburan jakiś git pisze.
A co, ktoś ci od tyłu wjeżdża?
Patrz, Beata Szydło chyba nie wie, że ma problem emocjonalny. Patrz, u...
A, utamowita się skończyła.
A, chciałem już mu S D K pal...
Czy ja tu nie wiem, czy podchodzić.
palnąć. No podejdź, podejdź.
A, no, no i elegancko.
Tak, chłop se ma na fluidy pod stopy daje, no nie no, słodziusi chłopiec. I wal go z Exori, spam Exori teraz. Ziomeczku.
O kurde, z Pekatumem mnie walał, kumasz to? Takie cwaniaczki z nich. Dobra, niech ten do góry ucieknie, a my Pekatuma zabijemy. Dobra, bij tego na dole, Pekatum. I spam go z Exori. Jazda z nim, Krzysiu. Lecimy, nie śpimy, kurde, z, z, z malutkim chłopczykiem.
No spamuj, spamuj tam.
A ja cię uchnę, młody. A, ty się u...
Spoko, spoko, ja mam kurwa te poty.
Ty koksu! Dawaj, Krzysiu, leć. Ach, kurde, zamoliłem. Ale już do końca z nim.
Dobra, dobra.
Do końca z, z gościem.
Mówię, tutaj będzie kurwa ciężko. Na dół pobieg.
Ja muszę hotkeja jednego, ten to go zmienimy człowieku z powierzchni ziemi. Patrz, już pada, już ma problemy, już, już panikę ma. Panikę ma chłopczyk. Poddam pod y, Ctrl Shift F cztery, ok.
E...
Dobra, patrz, jak ja teraz będę go bombił. I Krzysiu go na górze bij. Ucieka Krzysiu, dawaj.
A, widzę, widzę, widzę.
Kurde, ale mi to... Prawy, lewy spami Krzysztof. Na prawy, lewy nikt ci nie odbiegnie. Banner jest.
Gdzie leci Edr?
Banner. Walimy go, Krzysiu, on już zginie. Ja mu po czterysta pięćdziesiąt walę.
Kurwa, sześć... sześćdziesiąt za niego walę, ja pierdolę. Nie, ten Knight to jest...
Krzysztof, najgorszą postać wybrałeś, naprawdę. Nie chcę, Krzysiu, mówić, ale twoja postać jest przesłaba.
To jest do pizdy.
Dobra, ja walę w niego łeki już. On musi zginąć ten ko- koleś. Nie wal go? Czemu go nie walić? Dziękuję, Damianek. Czemu mam nie walić osoby, która kozaczyła do mnie w hajs? Kurde, czemu to są takie lagi z Miami, A T S niby, a to takie lagi są?
A wybrałem, bo widziałem coś dodał, jakieś nowe proxy. Nie wiem, czy nie wybrałeś tego amerykańskiego, czy coś tam.
Teresa? Dzisiaj? Amerykańskie trzeba, czy jak? Chodź może Krzysztof, chodź może Krzysiu do Ankrahmun, chodź do Ankrahmun, Krzysiu.
Ja wybrałem ten pierwszy normalny.
No tylko zaczął do nas, wiesz.
Kane.
Koksy z nich są.
Zaolowali mnie.
Dobrze, Krzysztof, to ja idę do Karmin.
Oni mnie nie zabiją.